Hej, ja jestem Dominik, witam w kolejnym odcinku na moim kanale i słuchajcie, na koniec roku trzeba zrobić podsumowanie, co się zadziało w tym miesiącu, co pojawiło się w sklepach, jak to smakuje, czy warto to kupować, czy nie. Jest to odcinek poświąteczny, ale będziemy mieli tutaj jeszcze kilka świątecznych rzeczy, bo jak wiecie, w grudniu po prostu był wysyp. Święta, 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 świąteczne rzeczy, lecimy z tym. Woo! Dobra, testujemy nowości słodyczowe grudnia. Ja szczerze jestem podekscytowany najbardziej na jedną rzecz. Jest to, słuchajcie, mochi pierniczkowe. O my g. Ja chcę to już zjeść, ale musi ono chwilę poleżeć, więc w tym czasie przetestujemy sobie inną rzecz, którą też się jaram. Słuchajcie! Makarena! Makarena to jest słodycz, który wszyscy się śmieją, że go lubię. Ale jest to tak oldschoolowy słodycz, tak przepyszny. Słuchajcie, makarena od lat, przez lata, na maksa długo była zawsze taka sama. Aż w końcu pojawiła się edycja tropikalna, którą testowaliśmy u mnie na kanale w którymś miesiącu. No a teraz pojawiła się edycja świąteczna. Oni oszaleli. Ja myślę, że oni kogoś z marketingu po prostu kupili nowego, w sensie kupili, <laughs> że zatrudnili nowego człowieka i ktoś stwierdził, ej, zróbmy takie edycje. I oni wszyscy, wow, można? Można zrobić inną edycję? Można. Po trzydziestu latach, czy tam sześćdziesięciu na rynku robią nowe wersje. No i mamy tutaj dwa smaki tylko, zielony i czerwony. I nie wiem w sumie, czym one się różnią. <gasps> Mam galaretki o smaku pieczonego jabłka i żurawiny w cukrze. O my g. Otwieramy. O mój Boże, ja już czuję. Pachnie gotowanym jabłkiem. Co ty tam otwierasz? Dobra, uwaga, otwieram maka... O Jezu, aż się oplułem z wrażenia. Otwieram makarenę. Uuu, ta żurawina w cukrze źle pachnie. Jabłko świetnie. Dobra, które jest które teraz? Sprawdźmy najpierw zielone. We wish you a Merry Christmas. Nie będę kłamać. Smakuje trochę jak zwykłe jabłko. Nie jest jakieś mega świąteczne. Nie czuję tu cynamonu. Może trochę smakuje jak takie gotowane, ale myślałem, że będzie bardziej takie, wiecie, że od razu tu przypraw. Smaczna jabłkowa galaretka. Gorzej jak się okaże, że to była ta żurawinowa. Sprawdźmy teraz tą czerwoną. Chyba nie lubię żurawiny. Ta mi nie smakuje. Ale niebieska... Niebieska. No Dominik, no! Nowy rok prawie, a ty co? Zielona jest naprawdę bardzo dobra. Jabłuszkowa, ale nie takie jak te kwaśne żelki o smaku jabłka, tylko właśnie takie bardziej gotowane jabłuszko. Także ogólnie oceniłbym to trzy na pięć. Wolę tropikalną albo klasyczną. Dobra, to jest coś, za czym wszyscy chyba szaleli i nadal może szaleją. To jest coś, co próbowałem dostać w trzech różnych sklepach, aż w końcu pojawił się olbrzymi drop w Biedronce. I jest to, słuchajcie, nowość od Kinder. Kinder tak dawno nie wypuszczał chyba żadnej nowości, że jak ludzie to zobaczyli, to po prostu oszaleli. Naprawdę, ten baton kosztuje prawie cztery złote. To jest mega drogi baton, bo to jest wafelek. I słuchajcie, ja już go jadłem, nie będę ukrywać. Powiem tak, dla mnie jest to jeden do jeden Knoppers. Tylko z lepszą czekoladą, bo kinderowa czekolada jest lepsza niż ta z Knoppersa. Ale serio, to wszystko jest na takiej samej bazie. Macie coś chrupiącego, macie wafelek, macie śmietankowy, macie chrupiące, macie czekoladę i oblane czekoladą. To jest to samo co Knoppers. Tylko Knoppers ma gorszą czekoladę i jest też tańszy. W każdym razie Ten produkt deficytowy na rynku jest naprawdę obłędny. Jest to smaczne, jest to jeden z moich ulubionych ostatnio batonów. W ogóle przypomniało mi się, że knopersy też jednak lubię. Kupiłem ostatnio knopersa nawet. Mmm, no po prostu orzeszkowy, chrupiący wafelek z kremem. Aczkolwiek ja nie lubię aż tak orzechowych rzeczy, to ta naprawdę mi siedzi. To jest naprawdę bardzo dobry baton i oceniam go pięć na pięć. To jest dzisiejsza pierwsza piątka w tym odcinku. Zobaczymy, ile ich będzie. Muszę teraz przepić. Wow. Dobra, lecimy dalej. Czy ja już mogę? Mogę. Mochi pierniczkowe. To może być najlepsze, co mnie spotka w dniu dzisiejszym. Wow! Jest jeszcze posypane ciasteczkami. To wydaje mi się, że będzie trochę w stylu takich ciastek Lotus. Pachnie czymś w kuchni. Trochę ciastka Lotus, trochę pieczarki. <laughs> No nie pachnie to pieczarką?
To w ogóle nie pachnie.
Jak nie pachnie? Kasia, masz zepsuty nos. Dobra, jest to osypane ciasteczkami. Jest to ciasto. Wydaje mi się, że to nie będzie takie zwykłe ciasto ryżowe, tylko to będzie właśnie takie pierniczkowe jakby ta powłoka. I w środku mamy oczywiście krem. Lody. Więc uwaga, próbujemy. Mm. Boże, to smakuje jeden do jeden jak ciastka Lotus, tylko że w lodach. I powiem wam szczerze, że ja je uwielbiam. I jest to moje jedno z ulubionych mochi, jak jadłem. O, no po prostu wyborne. Matko jedyna. Mhm, przepyszne. I ta powłoka, tak jak mówiłem, to nie jest takie typowe ciasto z mąki ryżowej. Jest to bardziej takie miękkie cookie dough, które jest właśnie o smaku też pierniczkowym. I te lody pierniczkowe. Boże, kocham! Soti, wyślijcie mi zapas, proszę. Jak się skończą święta, to będzie mi przykro, że tego nie mam. Mmm, przepyszne, boskie, pięć na pięć. Lecimy dalej! Wedel wypuścił czekoladę mleczną o smaku grzańca. Czy to jest wino grzane? Czy to ma alkohol w sobie? No jest ewidentnie mleczna czekolada z grzanym winem. W sensie fle, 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 flavor ze smakiem grzanego wina. I ja cię kręcę. Uwaga, nie ma tu alkoholu jak coś. Jest tylko smak grzańca. Sprawdźmy. Nie żebym wiedział, jak grzaniec smakuje. Nie mam zielonego pojęcia. Ale na szczęście jest tutaj ze mną Kasia. Kasia, przetestujesz? Kasia nawet wczoraj piła grzańca. Patrz, wow! Pachnie orzechowo. Daję Kasi kawałek. Uwaga, czy ja będę po tym szalony? No oczywiście, że tak. Dobra, próbuję. Mmm, a myślałem, że to będzie płynne. Jest tu w środku taka masa, ale ona w ogóle nie jest płynna. Ja myślałem, że to będzie taki trochę lejący się kisiel.
Ale jest smak grzańca.
Ej, to naprawdę smakuje jak wino. Jak oni to zrobili? No ale na obrazku jest ewidentnie taki żelek, a to nie płynie. Czemu tak? No słuchajcie, jeśli ktoś chciałby grzańca, śmiało, bezalkoholowy, w sprzedaży od Ej, naprawdę dobre to jest. I smakuje totalnie jak grzaniec, ale też trochę mi daje taką mocną przyprawę korzenną, że jest trochę taki pierniczek.
Pyszna jest ta czekolada.
Mhm. Mega świąteczna, mega dobra czekolada. Ze względu, iż nie jest płynne, tak jak tutaj, dałbym cztery i pół na pięć.
Okej. Jammers wypuściło kolejne swoje płatki poduszeczki, które są źródłem błonnika i co tu więcej napisali? W sumie to nic. Mamy o smaku marshmallow, mamy o smaku pistacji. Które sprawdzamy?
Pistacji.
W ogóle pianka marshmallow nie ma do końca smaku, więc bye! Ale sprawdźmy pistację. Uwaga, otwieramy. Pistacja jest smakiem, który teraz wszyscy po prostu chcą u siebie mieć. Dum, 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 dum.
Chrupiące poduszeczki z pysznym kremowym nadzieniem o smaku pistacjowym.
Nie pachną za ładnie, ale może będą smakować. Nie. Halo! Gdzie jest ten krem? Tyle go miało być, tyle! Muszę zjeść więcej, żeby poczuć. Czuję błonnik. Kurde, no nie wiem. Nie czuję tej pistacji. No słuchajcie, jest jakiś posmak orzechowy, ale moim zdaniem tego kremu jest o wiele za mało i dlatego go tak nie czuć, bo ten błonnik, w sensie błonnik, no jakby ta chrupiąca poduszeczka jest po prostu tak duża w porównaniu do ilości kremu, że ja czuję tylko to. Kremu powinno być więcej, prosimy, petycja ode mnie, dziękuję. Dajmy takie trzy i pół na pięć. Okej, alright. Smarties! Świąteczne Smartiesy! Jest to Elf Treats, czyli coś dla elfów, <laughs> czyli dla mnie. <laughs> Przepraszam. Czekolada mleczna w tubce, draże, w cukrowej skorupce. Czy to ma jakiś konkretny smak? Czy to nie ma żadnego smaku, tylko po prostu zrobili świąteczną edycję opakowania i zrobili je czerwono-zielone. Małe dzieci poniżej czwartego roku życia lepiej, żeby tego nie jadły. Mam skończone? <coughs> To ta pistacja jednak się udusiłem nią. Nie otworzyło mi się to tak ładnie. Powiem szczerze, że to niczym nie pachnie. Sprawdźmy zielony. Nie, to nie ma żadnego innego smaku. To są po prostu zwykłe Smartiesy. Nuda, ale w sumie fajne opakowanie. No ale smakują zwyczajnie. Mogliby dać jakiś aromat świąteczny, cynamon, cokolwiek. Mm, trzy na pięć, bo po prostu dobre. Moi drodzy, doktor Gerard wypuścił rurki, które są o smaku szarlotki. Szarlotka też mi się kojarzy trochę ze świętami, bo właśnie jak dodam do niej dużo cynamonu, to to jest takie, wiecie, świąteczne. Więc sprawdźmy, czy ta szarlotka będzie miała cynamon. Uwaga. Uuu, ej, pachnie, chciałem powiedzieć, że będzie pewnie pachniało takimi zwykłymi po prostu jabłkami, a serio to pachnie szarlotką, ciastem. Mega fajnie pachnie. Dobra, jestem podekscytowany, spróbujmy. Jest takie pieczone jabłuszko, które również nie ma cynamonu, raczej cukier. Trochę czuć, jakby było też kruche ciasto. No szarlotka, szarlotka w rurce. Ja wolę klasyczne takie waniliowe, ale to też jest pyszne. Dałbym cztery i pół na pięć. Boże święty, zasłodziłem się, a przede mną jeszcze kilka poważnych pozycji. Lecimy z produktem od marki Delis. Migdały w białej polewie w malinowym pyłku. Czyli jak sprzedać migdały, ale w wersji premium. Spróbujmy. Malinowy pyłek już gdzieś jadłem na jakichś słodyczach. Uuu, ale one ładnie wyglądają. Patrzcie, jakie fancy migdały. Przepraszam. Fancy migdały. Biała czekolada, sprawdzimy, czy dobra. Malinowy pyłek obliżę. Uuu, dobry. Malinowy pyłek fajny. Mmm, pyszny migdał. Ale dobre. Totalnie spoko biała czekolada, aczkolwiek mam wrażenie, że większość smaku i tak zabiera ten malinowy pyłek, który jest przepyszny. Jest trochę kwaśny, jest trochę słodki, jest mega fajny, więc jak dla mnie bardzo dobre, pięć na pięć. Mamba malinowa! Tak, to jest jak mamba malinowa! Dlatego mi tak smakowało, kocham mambę malinową.
Może to. To nie powinno być w lodówce? Było w lodówce? Kasia chce mnie otruć. Moi drodzy, Nesquik Snack, czyli mleczna kanapka, ale od Nesquik. Jest ona czekoladowa i w sumie nic więcej o niej nie wiem, więc spróbujmy. Czy będzie jak mleczna kanapka? To jest Nesquik, czyli jest od Nestle.
Rozwalone?
Otworzyłem tak i ona się cała rozdarła. Przepraszam. Nie chciałem, no ale to tak samo się stało. O nie, ona ma króliczki narysowane na sobie. Ja ją skleję. Miałem piątkę z plastyki. Tadam! Uratowane! Patrzcie, jakie ładne. Wygląda to naprawdę nieźle. Uuu, pachnie jak taki biszkopcik z kremem czekoladowym. Trochę jest jak to kakałko od Nestle. Nie, od Nestle, Nesquik. To jest od Nestle?
Mhm.
No, nie, Nesquik. Dobra, uwaga. Trochę gorzkie, mięciutkie, trochę mdłe. Ja chyba wolę bardziej kremy waniliowe niż czekoladowe. Ile to kosztowało? Nie jest złe, ale nie jest też fantastyczne. Mnie nie urzekło, powiem szczerze. Nesquik Snack trzy na pięć. Moi drodzy, mam coś, co wygląda obiecująco. Jest to coś z firmy Balconi i wygląda totalnie jak Kinder Bueno. Ale czy będzie smakowało Kinder Bueno? To się okaże, jak otworzymy to. Przyjęło się. O! Całkiem ładnie zapakowane w środku. Mamy pięć takich batoników, które nie są duże. Są mniejsze chyba niż Kinder Bueno. Uwaga. No, kształt podobny. Sprawdźmy krem. To nawet nie jest płynny krem. To jest takie coś. To ma trochę podobną konsystencję do tego z Kinder, tego nowego Crispy. Ej, nie wiem. Na opakowaniu to wygląda na płynne, a ewidentnie płynne nie jest, więc dla mnie w ogóle to traci jakikolwiek sens. Ja lubię, jak te nadzienia są płynne, a to coś nie pykło. I przez to to nie jest najlepsze, ale to jest chyba po prostu czekoladowo-orzechowe. Nie jest to takie same jak Kinder Bueno na pewno. W ogóle nie przypomina mi to Kinder Bueno. Widziałaś to oszustwo? O co chodzi? Nawet nie wiem, czym mi to smakuje. Chcesz spróbować?
Nie, ale zobacz, ile kosztowało.
Ile kosztowało? Jezu, jak mi powie, że kosztowało to dużo, to będę rozwścieczony.
osiem złotych.
Za pięć batoników? No dobra, porównując do Kinder Bueno jakiegoś, no to jest taniej, ale to nie. To jest dla mnie trzy na pięć maksymalnie. Serio. I to już takie naciągane. Nie smakuje mi to. No i słuchajcie, czas na nowość, totalną nowość. Mamy tutaj połączenie dwóch marek, Mochi od MISS TI i mamy do tego Yummers i mamy do tego jeszcze Netflix Squid Game. Ponieważ teraz Yummers robi właśnie całą tą serię Squid Game wszystkich produktów, no ale połączyli jeszcze swoje siły z MISS TI i pojawiło się nowe Mochi, które jest, uwaga, Cookies and Cream, czyli ciasteczkowe i ma w sobie kawałki ciasteczek. To może być jedno z pyszniejszych mochi, ale nie musi, bo pamiętajmy, że mieliśmy dzisiaj jeszcze piernikowe. Ale tak czy siak, ja uwielbiam smak Cookies and Cream. Jest to właśnie takie waniliowe, trochę ciasteczek, gdzieś coś po chrupie, mega fajnie, więc sprawdźmy, jak będą smakowały mochi. Są totalnie białe na wierzchu, ale już widzę, że prześwituje z nich, że w środku mają kawałki ciasteczek. Oj, wsadziłem sobie nos. Nie pachną niczym. O, one już są miękkie, trochę leżały tutaj. No duże, one są duże, no. I to jest chyba prawdziwe ciasto z mąki ryżowej, bo ja już czuję w dotyku, że to jest takie, wiecie, to, to jest takie gumowate. Dobra, uwaga.
Mhm. Jest spoko, to nadzienie te lody to jest trochę taka stracciatella. I są kawałki ciasteczek. Mega dobre, aczkolwiek samo ciasto ryżowe nie ma żadnego aromatu smakowego. Jest po prostu zwykłe, przez co dla mnie jest to trochę wypłowiałe. W sensie nadzienie jest pyszne, ale przez to, że to ciasto nie ma żadnego smaku, to robi się to takie mdłe. Nadzienie pycha, otoczka mogłaby też mieć jakiś aromat ciasteczkowy czy cokolwiek. No kurczę, nie wiem. Takie jest dobre, ale nie najlepsze. Nie kupiłbym ponownie. Jest śmietankowe, ale są ciasteczka, więc jest jakieś tam przełamanie, coś chrupie delikatnie. No takie cztery na pięć. Nie jest najlepsze, nie kupiłbym ponownie, ale jest całkiem okej. Także to tyle na dziś. Mam nadzieję, że wam się podobał taki odcinek i widzimy się w kolejnym miesiącu z taką samą serią. Pa pa!